Podejmując w życiu ważne decyzje, zawsze staramy się kierować zdrowym rozsądkiem, mądrością, a przede wszystkim odpowiedzialnością. Nastał właśnie taki moment, kiedy taką właśnie decyzję powinniśmy podjąć. Bardzo zachęcam wszystkich do szczepienia, bo tylko tak możemy zapanować nad tą pandemią, która, mam nadzieję, niedługo przejdzie do historii i będzie tylko koszmarnym wspomnieniem. Zachęcam z myślą o nas samych, ale przede wszystkim o naszych dzieciach, wnukach, o naszych najbliższych i o przyszłości ludzkości. Szczepmy się, naprawdę nie ma innego wyjścia.
Szczepię się dla mojej babci.
Szczepię się, bo zależy mi na zdrowiu moich najbliższych i na zdrowiu i bezpieczeństwu osób, z którymi pracuję na co dzień.
Szczepię się, bo zależy mi na zdrowiu moich przyjaciół.
Szczepię się, bo tylko szczepienia gwarantują, że nie zachoruję na daną chorobę lub przejdę ją łagodniej i zniweluję ryzyko groźnych powikłań.
Szczepię się, bo chcę wrócić do normalności.
Szczepię się, ponieważ chcę wrócić do normalnego życia, ale przede wszystkim chcę być odpowiedzialna za drugiego człowieka.
Szczepię się, bo kocham swoich rodziców.
Szczepię się dla moich uczestników, żebyśmy wrócili też do normalności, żebyśmy mogli prowadzić zajęcia wspierające, aktywizujące, takie jak było przed pandemią.
Szczepię się, bo chcę być zdrowa.
Zaszczepiłem się, bo chciałem pozbyć się tego.
Szczepię się, aby bezpiecznie podróżować po świecie.
Dzień dobry, dobry wieczór, a jakbyśmy się mieli już nie widzieć, to dobranoc. Zachęcam wszystkich do szczepienia się przeciwko koronawirusowi. Od siódmego czerwca mogą szczepić się uczniowie od dwunastego roku życia, natomiast taka akcja odbędzie się w naszej szkole w dniach od trzynastego do siedemnastego września. Wtedy wszyscy uczniowie od dwunastego roku życia będą mogli zaszczepić się przeciwko COVID dziewiętnaście. No co, na koniec powiem jedno. Szczepcie się. Potrzebujemy Was.